Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać coś bardzo pięknego, mianowicie firmy Paasche aerograf Juvel Beauty Airbrush. Nie wiedzieć czemu czasami firmy, które produkują i normalnie nazywa się to na przykład Raptor, produkują sobie coś o nazwie Juvel i jest to tańsze niż Raptor. Wygląda jak Raptor, pewnie maluje tak samo jak Raptor. I jest tańsze, jest przeznaczone dla salonów kosmetycznych. Idealny do jakiegoś make-upu, paznokci, tymczasowego tatuażu. Co tutaj mamy? Więc mamy pudełeczko, które jest takim kartonikiem. Tak jak tutaj widzicie, 1904 rok. Od tego roku istnieje firma Paasche i od tego roku oni tutaj produkują aerografy. Dowiadujemy się z pudełka, że to jest Double Action Internal Mix, czyli tak, grawitacyjny, wewnętrzne mieszanie i dwufunkcyjny, tak po polsku mówiąc. Jest to kolejny, to jest mój chyba trzeci Paasche, którego mam i pierwszy, który jest właśnie tego typu, czyli ma dwufunkcyjny i z wewnętrznym mieszaniem i grawitacyjny. Także ok, otwieramy pudło i mamy 22 lekcje dla początkujących. Oczywiście języka polskiego tutaj nie uświadczymy. Będzie to tylko język angielski, hiszpański, nie wiem, czy portugalski też. No obrazkowo tutaj jest to wszystko, niemiecki bodajże też jest. Jest to obrazkowo wszystko pokazane. Tak to wygląda. Ok, następną rzeczą to jest instrukcja obsługi. Mamy całą budowę aerografu opisaną, z czego się składa i mamy numery części. Gdyby nam się coś popsuło, możemy to po prostu zamówić. Całość, powiem Wam tak, jeśli jeszcze wracając do zakupu, całość w przeciągu tygodnia do mnie dotarła ze Stanów Zjednoczonych, dokładnie z Chicago.
Dobrze. Więc zobaczmy, co mamy w środku. W środku mamy wąż. Przede wszystkim pierwsza sprawa, zupełnie inne podłączenie niż Badger. Zupełnie inne niż Tamiya, Iwata, więc wąż jak najbardziej jest potrzebny, żeby tutaj to podłączyć. Więc mamy tak, wężyk. Podejrzewam, że on jest dosyć długi. Zaraz sprawdzimy mniej więcej jego długość. Z 40, 80, kurczę, kurczę, 120. Słuchajcie, 1,60 m by wychodziło. Także jest dostatecznie długi, 1,60 m. Dobra, jeszcze akcesoria. Mamy tak, może nie będę tego teraz rozpakowywać. Mamy imbus, mamy klucz do głowicy i taką fajną zawieszkę na aerograf. Ok, i to by było tyle. No i sam aerograf. Powiem Wam tak, wykonanie całkiem przyzwoite. Nie jest to jakaś tam chińszczyzna. To jest aluminium. Jak już tutaj sami zauważyliście, nie ma blokady. Nie ma blokady, nie wiem jak... Nie wiem, czy nie można dokupić tutaj blokady osobno. Całość powiem Wam, że się prezentuje całkiem fajnie. Jest niedokręcony. Nie, tutaj się dzieją różne dziwne rzeczy. <laughs> Nie, no dobra. To jeszcze będziemy testować igła. Tutaj zaznaczona ma dwa jakieś rylce. Wielkość dyszy. Wielkość dyszy. Dwójka, nie, czwórka. Czwórka, TT2. Fluid tip. Ale wielkość dyszy 0,33 mm. Czyli dosyć duża dysza. Czyli to nie jest 0,25 jak myślałem, ale 0,33. Muszę zobaczyć, czy da radę do niego dokupić inne dysze mniejsze. Wiadomo, że jeżeli będziemy wymieniać dyszę, to musimy też wymienić igłę. Bo jedno z drugim musi współdziałać. Maksimum 40 PSI. Między 8 a 25 PSI się operuje.
Co tu jeszcze ciekawego? Dobra, przejdźmy dalej. Tu mamy zatyczkę. Mamy zatyczkę. Mamy zbiorniczek. Dosyć ładnie to wszystko wygląda. Całość jest sygnowana Paasche USA. No powiem Wam, że całkiem nieźle to wygląda. 0,33. Okej. Spójrzcie na to, jakie to jest duże. W sensie to zupełnie inna konstrukcja niż przy innych aerografach. Pewnie łatwiejsze. Tutaj wylot powietrza na dole jest. Łatwiejszy w utrzymaniu pewnie czystości będzie. Nie, no słuchajcie. Jak dla mnie wygląda ok. Przekonamy się, jak maluje. Uszczelka gumowa. Tutaj widzę, że jest miejsce, gdzie możemy włożyć ten imbus, który tutaj mamy, i to rozkręcić. Tył też rozkręcony. To jest aluminium. Aluminium. Reszta wygląda jak chromowane lub niklowane. Tutaj nie producent nie chwali się czy tym, czy tutaj są zastosowane teflonowe uszczelki. No to też o czymś świadczy, tylko że ta teflonowa, bo tu jest gumowa na pewno, nie? Może gdzieś tutaj w środku jeszcze jest teflonowa, pewnie tutaj. Okej. Jak na pierwszy, słuchajcie, jak na pierwszy raz rusza się to całkiem fajnie. Podoba mi się tutaj ten przycisk, bo jest taki, jak widzicie, nie jest to proste, tylko tutaj takie mamy tutaj takie schodki fajne. No i zobaczymy, no. Czy jest dobrze wyważony. Wydaje mi się, że tak. Jak na razie wszystko ok. Będę to testować za parę dni, mam nadzieję, i napiszę coś więcej, nie? Także dziękuję za oglądanie. To był inbox aerografu Paasche. Jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie mój kanał. Jeśli jesteście ciekawi, gdzie go kupiłem i w jakiej cenie, śmiało możecie pisać w komentarzach.
A tutaj widać, że 2015 rok wydania instrukcji jest, także to w miarę świeży towar. I tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że to po prostu jest Raptor. Zresztą możecie sobie porównać zdjęcia tego z Raptorem i sobie zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Dobra, dzięki za oglądanie. Życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia w następnym odcinku.